Ale z niego dupek.
Znajdźmy fragment maski.
W końcu mogę się sprawdzić przy prawdziwym ekspercie od Walkirii.
Po pierwsze, sługi Hel nie dorastają walkiriom do pięt. Po drugie, myślałem, że mi nie wierzysz. Sługi Hel, twoja szansa!
Co za emocje! Tak nawiasem, wierzę, że walczyłeś z Walkiriami, ale nie wierzę, że to dziadek wypaczył ich umysły, a nie, że wywołał pustkę w Midgardzie. Albo zabił wszystkich gigantów. Pominęłam coś?
W sumie to sporo.
Kolejne sługi Hel! Załatwię to!
Co? Mam niby tylko patrzeć? Nic z tego! Rety, jest świetna.
Mora! Wiesz co? Wcale nie tak trudno ich pokonać. Uważaj! Ha, ha, ha! To co? Jakich jeszcze zbrodni dopuścił się mój dziadek?
Niech pomyślę. Rozniósł Vanaheim, katował Tyra, zabił Groę, zabił Ymira i tak dalej.
Ciekawe. Skąd niby to wiesz?
Od Frei i Mimira.
O, czyli jego wrednej byłej żony i rozżalonego doradcy. Jasne.
Słuchaj, wiem, że mi nie wierzysz, ale...
Nie, nie wierzę. Albo wciskasz mi kit, albo jesteś hipokrytą, skoro mu pomagasz. Skupmy się na zadaniu.
Nie ma przejścia. To tu pokierowała cię maska? I co mówi? I co mówi?
Widzisz? Więcej sług Hel! Zmierzamy w dobrym kierunku.
Jasne. No, Loki, weź nadążaj! O, umiesz się zmieniać w wilka?
No, jest tam teraz wielka dziura. Może to nasza droga. Może ta wielka skrzynia się przyda.
Przepchnę ją.
Aha, akurat.
Hej, nie gniewasz się, co?
Chyba nie. Może nasze rody po prostu muszą być wrogami.
No, ale nie my. Ja w to nie wierzę. Ale wierzę, że będziesz świetną walkirią. Nawet powtórzę to twojej mamie, chociaż przeraża mnie jak nie wiem co.
Bardzo miłe. Dzięki. A teraz fragment maski czeka. Tędy też nie przejdziemy. Co robimy?
Nie jestem pewien, ale czuję w kościach, że to właśnie tu. Jalfa!
Muszę sprawić sobie jakiś łuk.
To akurat łatwe. Trudniej nauczyć się strzelać.
Może mnie wyszkolisz? Pierwszą łuczniczkę Walkirii.
Jasne.
Spadła przez podłogę!
Może da się już przejść. Wróćmy na dół i sprawdźmy.
A teraz w prawo.
Prosto w grupę sług Hel. Na nich! Chcesz oberwać? Jest, piesku! <laughs> Haha, i to rozumiem! Uważaj! Chcesz oberwać? To się nazywa paskuda.
Alfa.
Na ziemi pod beczką jest krata. Może da się tam przebić. Na kracie jest dźwiękokamień. Zajmiesz się tym? Świetnie, chodźmy.
I tu też nie ma przejścia.
Na pewno jest jakaś droga. Rozglądaj się. Co na to maska?
No więc przez te budynki trochę trudno zrozumieć sygnały maski, ale chyba zmierzamy w dobrym kierunku.
Chyba?
Uwaga! Mamy towarzystwo! Mora! Uwaga! Co za emocje! Zaraz, czyli tędy?
Jasne.
Robisz to specjalnie? Muszę sobie poradzić. Tylko tak pokażę rodzinie, na co mnie stać.
Wiem, ja też.
Maska?
Dalej chyba tędy.
Zaraz się tym zajmę. No dobra, naprawdę nie jest lekko. Widzisz tam coś?
Już.
Świetnie! Nie wiem, co zestrzeliłeś, ale rozwaliło podłogę. Sprawdźmy to. Wiesz, ciągle gadam o mamie. Jaki jest twój tata?
Dosyć ostry. Chce mnie ukształtować na swoją modłę. Ale nie wiem, czy taki jestem.
Uch, doskonale cię rozumiem.
Tylko że ja nie wiem, czego chcę. Fajnie, że ty wiesz.
Przyjdzie z czasem.
No dobra, mamy tu niezłe bydle. Kolejni! Bierz, piesku! Chcesz oberwać? Ha, ha. Jej, ale emocje. To się kiedyś nudzi?
Nie, nigdy.
Po tym wszystkim mamie będzie naprawdę trudno zatrzymać mnie w Asgardzie. Którędy?
Maska pokazywała, że prosto, ale oczywiście nie ma przejścia.
Może nie chcą tam nikogo wpuścić. Albo czegoś wypuścić. Na pewno da się jakoś przejść. Zawsze się da.
I alfa!
Świetnie.
Skąd wiedziałaś, że chcesz być walkirią?
Nie wiedziałam. Po jednej z kłótni z mamą uciekłam i trafiłam na ich trening. Każdy wykonywany przez nich ruch był taki pewny. Jakby doskonale wiedziały, gdzie mają się znaleźć. Wtedy właśnie zrozumiałam. No, dokąd teraz?
Dalej chyba tędy.
Trening dał mi... Ach.
Za ciężka?
Cicho! Co się blokuje?
Rozejrzę się, ale chcę usłyszeć resztę.
Dobra. Ach, za ciężka. Widziałeś te bicepsy?
Zobaczmy. Nieźle.
Wiem. Jak mówiłam, patrząc na Walkirię, walczyły z taką siłą i zaciekłością, bez wahania. Doznałam olśnienia. To, kim chcę zostać, stało się dla mnie jasne, jak słońce.
Giganci muszą spełniać przepowiednie.
I co z tego? Krocz własną ścieżką. Dokładnie tak jak my teraz. A teraz zobaczmy. Odsuń się, chłopczyku. Ech, te też się zacięły, ale czuję, że puszczają. Może powinnam się zamknąć i skoncentrować. Dałam radę.
Nie da się ukryć.
No to dawaj!
No, Łoki, weź nadążaj! No proszę, niezła z nas drużyna.
No.
Dokąd teraz? Byśmy mogli ominąć tę głupią skrzynię.
Jalfa! Zdaje się, że tędy, ale nie ma przejścia.
A gdybym to przesunęła? Aha! Wejdziesz tam? Zobacz, czy uda ci się strącić skrzynię z drugiej strony. Ja tu zaczekam. Nie umiem się tak wspinać jak ty.
Jasne.